Że nie wiem, co dziś będziemy zbudować z klocków Lego, bo widzę tylko płytkę i parę klocków.
Myślę, że dzisiaj zbudujemy ogromne miasto.
Okej, tylko rozmontuję te klocki. Widzowie, za chwilę do was wrócimy. Jak widzicie, mam bardzo dużo, chyba trylion tatuaży. Wszędzie, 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 wszędzie. Tylko chyba najlepszy tatuaż jest łapeczka. A teraz dajcie tu łapeczki, klocki. Wow! Dużo ich, za dużo, za dużo już widzowie wystarczy. Okej, zaczynajmy. Zaczynajmy od małego bloku, bo to będzie takie coś, widzowie. Tylko małe miasto. Takie, co byśmy mogli tylko wy je widzieć. O! Okej, jestem. To będzie takie miasto, tak od góry, bo oczywiście ludziki będą małe. To będzie tak jak ziemia, tylko mniejsza. Zaczynamy od bloku. A teraz tu zbuduję taki domek. Wielki mur. Dim. E, e, e. Więc taki domek. Mhm. Ty, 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 ty. Tu, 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 tu. Może jeszcze zrobię okienka. Mm. I uwaga, dźwig. Mój dźwig przenieś. Ti, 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 ti. Tu przenosimy. Teraz młotek. O. Dzięki, przydałeś mi się. Hmm. Co by z tego zbudować? O. Tutaj to. Domeczek. Piękny domek. Zobaczcie, idziemy tak trochę bliżej. Dobra, widzowie. Mam gotowe. A co by z tego teraz zrobić? Może zbuduję następny blok? Mm. I też mu zrobię okno.
Idę po, do na, Daniela, żeby pożyczyć od niego więcej. Daniel, potrzebuję y, szyb. Dasz mi? Stary, dobrze. Okej, to czekaj. Daniel, wielkie ci dzięki za okna. Daniel, tylko jedno to jest potwór. Daniel, gdzie jesteś? No trudno. Pokonam go i będzie super. No i teraz można go dać. Ja go tutaj. Uwaga, przejazd będzie. Potwora. Okej. Teraz robimy coś innego niż dokończymy blok. Ach. O nie. Dam wam przyspieszone tempo. Żartowałem, to nie było przyspieszone tempo, tylko ja tak udawałem. I uwaga, blok. Przejazd będziecie mieli bloka. I w ogóle całego miasta. Na razie. Mhm. Widzieliście, fajnie. I ja takie cięcie. A, widzowie. Pamiętacie, jak ja przeciągałem piłkę? A oczywiście to nie jest odcinek, tylko oczywiście taki prosty kącik, taki nie odcineczek. Więc obejrzcie. A jeszcze jest jak z T N T robi się łapeczka w górę, którą właśnie teraz, drogi widzu, kliknij. Więc yy, widzu, daj o, a subskrypcję, a żeby dać subskrypcję, to daj mi ją do głowy. Wow, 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 dużo, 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 za dużo. A! No widzowie chyba przesadzili.
Chyba tak. To co, dokończamy to miasto?
Co? Tak, nagrywa się?
Mhm.
Oczywiście. To tak, to już mam zbudowany domek.
<laughs> To się chyba słabo liczy.
A no dobrze. Widzowie, jeśli jeszcze nie oglądałeś tego odcinka, jak otwierałem te figurki niespodzianki, to takie są. Pamiętacie? Teraz ja je chowam i idę.
A my w tym czasie mamy już most zbudowany.
Tak, widzę, to już... Ej, panie, jeszcze nie jest zbudowane. Ha, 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 ale ja, ja chcę już być. No, ale jeszcze nie jest zbudowany. A, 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 panów przepraszam, ale panów proszę poczekać tutaj.
Okej. To mamy ten most, oczywiście zbudowałem. Więc tak, więc teraz musimy... Halo, Daniel! Gdzie to jest? A tutaj! Kwiatki, drugie kwiatki doczepiamy. Chwila, gdzie jest łapeczka? Nie widzę jej. O, ja się kryję. O, dużo, dużo, dużo. Widzowie, to jest taki duży like, że ja go wezmę na potem, wykorzystam na sam koniec. O, ciężko było. Kółka, by zrobić tak. A gdyby zrobić plac zabaw, uuu, plac zabaw, to też się liczy jako miasto. Gdzieś są place zabaw. Widzowie, zaległa się noc. Zobacz, widzimy pierwszego potwora. A! Dasiu, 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 szybko, ratuj mnie tym. Gdzie ty to masz, Daniel? Tu. Jego pajęczynę zbierzemy, bo to nie nasze. O, powstało słońce. Okej, widzowie, to było naprawdę dziwne. Przecież był noc, ale my musimy szybko zbudować, bo za minutę jest koniec. I, i może już za minutę nie będzie mnie. Gotowe, więc przejazd będziecie mieli. Ludzie możecie będzie wchodzić, więc macie przejazd szybko. O, o Jezu, jak oni krzyczą! Proszę, otwarte! Widzowie, na dziś to już koniec, więc znikam, papatki!